Siemano, witam was w kolejnym odcineczku z FIFA Mobile standardowo. Dzisiaj mm, dla odmiany troszeczkę krócej, aczkolwiek też treściwie omówimy sobie, co dzisiaj jakby w takim nowym sezonie w Division Rivals. Ponieważ jak wiecie, e, dzisiaj się zresetowały pucharki osobom, którzy są powyżej miliona. E, I my sobie zobaczymy zaraz, jacy gracze weszli. Oczywiście to już było potwierdzone kilka dni wcześniej, ale my sobie zobaczymy, jak te jak te ci zawodnicy się prezentują. I na start chciałbym powiedzieć, że zapraszam oczywiście do ligi, w której dzisiaj będzie czyszczone miejsce, czyli prawdopodobnie jak ten odcinek się wrzuci, to miejsca już powinny być. Więc osoby, które chcą wbić, mają plus sto osiem overalla. Serdecznie zapraszam, po prostu z otwartymi ramionami bierzemy aktywnych oczywiście, bo za nieaktywność będzie z czasem yy, wywalenie. Nasza liga ma obecnie dwadzieścia, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt perków i myślę, że jest to całkiem dobry wynik jak na rozwijającą się ligę z potencjałem. Tak więc y, zobaczmy sobie jeszcze tutaj ym, to. Widzicie, y, dwieście, dwadzieścia tysięcy, my jesteśmy w tym przedziale między dwadzieścia a trzydzieści tysięcy. No myślę, że po kilku, kilkunastu dobre, dobrych wygranych turnamentach będziemy już w kolejnym fejmie, więc, yy, więc lecimy teraz sobie z Division Rivals, ponieważ tutaj yy, no całkiem spoko, spadłem wprawdzie sto pięćdziesiąt tysięcy, ale to jest do wbicia z powrotem bez problemu. I teraz tak, dostaliśmy Saelemaekers, Saelemaekers, coś takiego, no yy, Belg z Milanu, pewnie go kojarzycie, aczkolwiek jego statystyki, yy, sorry, no ale wyglądają gorzej niż ten y, Luke Bacchio, który był ostatnio w y, osiemdziesiąt dziewięć w Lunar Evencie, no. Tempo mają takie same, ten ma strzały gorsze, no. Szkoda, bo osoby, które wbijają te, te wysokie rangi, mają tylko, tylko kasę ze sprzedaży ich, a on ma tylko strzał zewnętrzną częścią stopy, nie ma, e, nie ma nic, żadnych jakichś specjalnych, e, specjalnych swoich skillów ani nic. Ale przejdźmy sobie do Gomeza, który no tempem nie zachwyca, aczkolwiek strzały ma dobre. E, fizyczność też całkiem niezła, czyli taki po prostu kolejny, kolejny zawodnik serii, ten Robert Lewandowski, tylko trochę słabszy. E, a propos Roberta Lewandowskiego, Robercik powrócił. Mamy Robercika już w naszym tutaj zespole. Pięknie się komponuje, sami widzicie. I jeszcze tylko ten Gnabry do wymiany, widzicie, że teraz mnie krucho z kasą, ale będzie to zrobione. Będzie to zrobione na spokojnie. A my jeszcze wracamy sobie tutaj do właśnie Division Rivals. Do tych zawodników. Kogo my tutaj dostaliśmy z zawodników siedemdziesiąt osiem? Czaka, spoko karta do tych wyzwań. Bramkarz jakiś z Herthy Berlin, Fulgini, Fulgini.
Yy, ogólnie kilka ciekawych kart. Kolejna karta z Kosowa. Będzie za niedługo można robić skład z Kosowa, bo wychodzi coraz, coraz to więcej jakichś yy, kart właśnie z Kosowa. Tak więc zobaczymy. Z takich ciekawych kart oczywiście grywalnych, no to tak średnio. Zastanawia mnie fakt, że nie ma żadnego osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa. Jest tylko cz-, pięciu zawodników osiemdziesiąt, yy, yy, osiemdziesiąt minus, w sensie poniżej osiemdziesięciu chciałem powiedzieć. Yy, a propos versus ataka, to będę się starał wbić chociaż milion sto w tym sezonie, albo milion dwieście, a tutaj milion trzysta obowiązkowo na sto procent. Możecie mnie też poinformować, czy jak ja wbiję milion trzysta, czyli kolejną rangę, to mnie zrzuci na milion trzysta, bo wydaje mi się, że tak. Ale możecie, możecie mi powiedzieć na sto procent, czy tak rzeczywiście jest. Jeśli chodzi jeszcze o ikony, to chciałem powiedzieć też, że mam już, e, ponad czterysta punktów do ikon, tak więc zbieramy, myślę, że około tysiąca, tysiąca pięciuset zbieramy na jakąś ciekawą ikonę. Sami widzicie, mam już wydany milion, y, tysiąc trzysta. Trzeba jeszcze wydać właśnie do, y, no dwa i pół tysiąca ponad. I można odebrać sobie ikonę jakąś. I właśnie będę się, będę się zastanawiał, no bo nie wiem, kiedy to będzie, może za trzy miesiące. Zależy, kiedy będzie kolejny update do ikon, kiedy będą kolejne ulepszenia jakby tych, y, punktów, im więcej ich będzie. Ale chyba jednak zdecyduję się na Kakę, y, bo Owena myślę, że no mamy dużo napastników. Albo Hierro, albo Kaka. Owen jest też świetną, fantastyczną kartą. Yy, no oczywiście Liverpool. Ale czy ja wiem, czy bym go wziął? Będziemy widzieli. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Trochę krócej, ale takie omówienie. Mm. No i myślę, że widzimy się na spokojnie jutro, tak jak zawsze w daily. No i co? No i dziękuję wam jeszcze raz. Zapraszam oczywiście do ligi, w której zwolnią się za chwilę miejsca. Do zobaczenia. Cześć!